osiemnastego lutego w Wiśle Czarnym odbyła się konferencja prasowa burmistrza Wisły Tomasza Bujoka. Podczas konferencji burmistrz miasta przedstawił dziennikarzom planowane zadania, jakie stoją w najbliższym czasie przed władzami miasta. Odpowiadając na pytania, burmistrz odniósł się do przebudowy głównej drogi w Wiśle.
Ja namawiam i proszę o to wykonawcę i, i Zarząd Dróg Wojewódzkich w Katowicach, żebyśmy kończyli odcinki na gotowo. Tak, żeby w tym momencie, kiedy były utrudnienia na danym odcinku, żeby już zwolnić z tych utrudnień mieszkańców, a nie rozgrzebywać kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że tak też ten harmonogram zostanie przedstawiony, finalnie wynegocjowany z Zarządem Dróg Wojewódzkich w Katowicach. Mam obietnicę, że go otrzymam i będę mógł przekazać informację publiczną w tym zakresie. Oczywiście ona się też pojawi na stronach internetowych miasta, bo tam taką zakładkę posiadamy i te pewne utrudnienia będą mogły być na bieżąco śledzone. No i tyle w zakresie przebudowy drogi. Jeden obiekt mostowy jest już praktycznie na ukończeniu, drugi w tym roku na, na wysokości hotelu Gołębiewski ma być przebudowywany do końca roku.
Tomasz Bujok mówił także o innych inwestycjach, jakie planowane są w mieście.
Tak, będzie, będzie most zastępczy, ten jest w zasadzie drugi i na nowo.
Przebudowa dworca oraz linii kolejowej to kolejne wyzwania stojące przed miastem.
Jeżeli chodzi o dworzec, no to kończymy tą kwestię związaną z częścią komercyjną pod wynajem restauracyjny i tam rzeczywiście do końca lutego bodajże umowa obowiązywała i w tym okresie powinien obiekt zostać już przekazany najemcy do, do eksploatacji. W którym momencie otworzy, trudno mi jest dzisiaj powiedzieć, ale taki planowany wstępny termin to jest pierwszego maja w całości do funkcjonowania.
Konferencja odbyła się w dawnym domu turysty nad Zaporą, obecnie odnowionym i wyremontowanym budynku, który stał się atrakcyjnym hotelem marki Aries Hotel and Spa.
Hotel powstał na początku tego roku. Otworzyliśmy go w styczniu. W tej chwili oferujemy gościom pięćdziesiąt pokoi. Docelowo w drugim kwartale uruchomimy kolejne trzydzieści dziewięć, czyli będziemy mieć osiemdziesiąt dziewięć pięknie urządzonych pokoi. Aries to drugi hotel, Aries Wisła to drugi hotel marki Aries. Pierwszy istnieje od pięciu lat w Zakopanem. Charakteryzuje się no, takim pięknym, bogato ozdobionym stylem. Obiekt ma charakter taki dosyć luksusowy, prestiżowy i rzeczywiście przyjeżdżają tu ludzie um, niekoniecznie tylko i wyłącznie na narty, tak? Myślę, że otoczenie tego hotelu i, i ten mikroklimat powoduje, że ludzie po prostu chcą tutaj spokojnie odpocząć.
Hotel posiada osiemdziesiąt dziewięć pokoi, w tym czternaście apartamentów. Dekoracyjny styl oraz dbałość o szczegóły to cechy rozpoznawcze hoteli Aries. Do dyspozycji gości jest basen solankowy, strefa saun, zewnętrzna jacuzzi, a różnorodność kulinarną poleca stylowa restauracja Polka z przeszkloną oranżerią. Patrząc na obecny hotel i jego wystrój, trudno uwierzyć, jak ten budynek wyglądał w dniu rozpoczęcia prac.